Dziś odpowiem na pytanie, jak pozbyć się fałszywego poczucia winy. Opowiem też o rodzajach przemocy. Doświadczamy jej bardzo dużo i często ignorujemy jej symptomy. Więc nie będę nikogo straszyć, ale będę mówić o tym, żeby być po prostu przygotowanym. Warto wiedzieć, jaką taktykę stosuje na przykład nasz partner, bo często ma ona pozory troski lub miłości, ale niestety nią nie jest. Dlatego warto być świadomym i mieć wiedzę, żeby chronić samego siebie. Relacje to jest bardzo popularny temat. Ciągle jesteśmy w relacji z kimś albo ze sobą. Mamy dzisiaj wielu ekspertów, mamy dostęp do ogromnej wiedzy i pewnie to właśnie powoduje, że chronimy samych siebie przed trudnymi osobnikami, jakimi są na przykład osobowości narcystyczne czy psychopatyczne. I dziś zajmę się poczuciem winy w relacji z drugim człowiekiem. Myślę, że Tobie to też nie jest obce. Takie uczucie dziwne, takiego niepokoju, ściskania troszeczkę w dołku, albo takiego zachowania, kiedy przepraszasz za coś, czego nie zrobiłaś, obwinianie siebie o wszystko, że myślisz, to na pewno moja wina. Powiem dlatego dziś o różnicy między fałszywym poczuciem winy, a tym prawdziwym. Opowiem o tym, co je różni i dlaczego, a także skąd przychodzi to uczucie i jak sobie z nim poradzić. Jeżeli jesteś zainteresowany, to zostań tutaj na chwilę. Dla osób nowych, ja mam na imię Beata, a to jest mój kanał i na tym kanale rozmawiamy o bardzo ważnych sprawach. Stawiamy sobie tutaj wiele pytań i wspólnie szukamy odpowiedzi. Jesteśmy tutaj ze sobą i dla siebie. Mamy w sobie dwa poczucia winy. Jedno z nich jest to prawdziwe, a drugie nie ma nic wspólnego z prawdą. I czym one się różnią? Jeżeli zrobisz coś niewłaściwego, tak zupełnie niezamierzanie, niecelowo, nie to, żeby kogoś tam zranić, kogoś dotknąć, komuś dokuczyć, absolutnie, to czujesz wyrzuty sumienia. Tak samo, gdy naruszasz czyjeś granice, przesuwasz je, kiedy naruszasz czyjeś wartości, swoje również, to masz to poczucie winy, masz pewien rodzaj takiego napięcia wewnętrznego i to jest całkiem naturalny mechanizm dla wszystkich ludzi, Zdrowych na umyśle, <laughs> powiem tak. Jednak w momencie, kiedy naprawisz swój błąd, albo nawet kiedy tylko odczuwasz taką wewnętrzną skruchę, refleksję na ten temat, zaczynasz czuć ulgę i poczucie winy powolutku znika. To jest bardzo ważny aspekt, który odróżnia właśnie prawdziwe poczucie winy od tego fałszywego. Znika, ponieważ zniknął powód. Powód, aby tak się czuć. Jeżeli chodzi natomiast o fałszywe poczucie winy, to działa ono nieco inaczej. Jest to taka skłonność do odczuwania winy, nawet wtedy, kiedy nic nie zrobiłaś złego. Nie naruszyłeś żadnych wartości, ani niczyich granic, nie zrobiłeś nic zamierzenie. To czujesz się nadal źle. Mimo tego, że w ogóle nie masz w tym żadnego udziału. I czy to w ogóle jest możliwe? Ano okazuje się, że jest to możliwe. Fałszywe poczucie winy powoduje, po czym to poznasz, bo powoduje takie różne stany. Między innymi na przykład, że unikasz ludzi, czujesz się gorsza od innych, albo nie wiem, niegodna być w danych kręgach. Masz lęk przed podejmowaniem decyzji albo też działania, bo na przykład obawiasz się nie tylko porażki, ale co dziwne, obawiasz się również sukcesu. I tutaj mam na myśli oczywiście syndrom oszusta. Kiedyś pewnie zrobię film, bo to jest naprawdę ciekawa kwestia syndromu oszusta. W niej również odzwierciedla się ta kwestia niezasługiwania. Albo na przykład unikasz rozwiązania problemu. Często przyjmujesz taką postawę obronną, tak jakby cię inni ciągle non-stop atakowali albo oceniali. Sabotujesz też własne sukcesy. Unikasz na przykład robienia rzeczy dla samych siebie. Karzesz siebie za coś, czego w ogóle nie zrobiłaś. Stawiasz ciągle innych na pierwszym miejscu. Zapominasz o sobie bezwzględnie. Nawet do tego stopnia, nie wiem, że robisz prezenty innym ludziom, bo dla ciebie to ci zawsze szkoda pieniędzy, albo myślisz sobie, tam nie potrzebuję, albo tam, a szkoda pieniędzy, bo na coś tam innego wydam. Fałszywe poczucie winy również sprawia, że jesteś uwięziona w miejscu, w którym wiele Twoich potrzeb pozostaje niezaspokojonych. Jeśli nic z tym nie zrobisz, to uwierz mi, nikt inny nie ma szans, by to zmienić. I Twoje potrzeby zostaną w tamtym miejscu na zawsze. I już nic się w Twoim życiu nie zmieni. Dzisiaj ja Cię będę bardzo mocno namawiać do tego, żeby coś z tym zrobić i możesz coś z tym zrobić. I powiem o tym, co.
Fałszywe poczucie winy uniemożliwia opuszczenie miejsca przywiązania. Gdy sama pozbawiasz się miłości, sukcesu, szacunku i uczciwego traktowania, to zaczynasz czuć się winna. Przekonanie, że tak nie wolno, że tak nie wypada, że to egoistyczne, że nie wolno tak postępować, nie zasłużyłam i tak dalej. To pozbawianie jest przywiązaniem psychologicznym. I skąd się to bierze? A bierze się też stąd, że niemowlęta i małe dzieci, których potrzeby nie zostały zaspokojone, one przyzwyczajają się do deprywacji, wytwarzają na nią tolerancję. I w rezultacie uczysz się nieświadomie szukać niedostatku, do którego jesteś przyzwyczajona albo przyzwyczajasz się. Ja wiem, to brzmi paradoksalnie, ale to jest prawda. Twoje uczucia i zachowania stają się trochę jak samospełniająca przepowiednia, która raz za razem wskazuje Cię na niedostatek, na brak szacunku, zrozumienia, opieki, miłości, pomocy, a w skrajnych przypadkach dosłownie znikasz. Nikt już nie zwraca na Ciebie uwagi. Nie możesz przebić się w żadnym towarzystwie. Nie wiem, czy Ty znasz takie osoby, których nikt nie zauważa. One są jak duch. Pojawiają się i znikają. Nikt w ogóle nie zwraca na nie uwagi. Czasem takie osoby próbują się gdzieś tam w towarzystwie, wiesz, zabłysnąć, coś powiedzieć swoją obecnością, zwrócić jakoś na siebie uwagę, ale to jest taka krótka chwila, naprawdę te osoby stają się transparentne. Fałszywe poczucie winy jest też nieświadomym narzędziem podtrzymywania tej deprywacji przy życiu. I chodzi mi o to, że kiedy sabotujesz swoje potrzeby, uczucia, to też zaczynasz chorować. Nie wiem, czy wiesz, ale podłożem wszystkich chorób immunologicznych jest właśnie autosabotaż. I sabotujesz własne myśli, własne potrzeby, własne emocje. Po prostu robisz to sama sobie. I jedynym rozwiązaniem jest zauważenie tego w swoich myślach, w swoim działaniu, postępowaniu. Jeżeli cokolwiek jest w Twoim życiu, co robisz niezgodnie z tym, jak naprawdę czujesz, to jest z Tobą niespójne, To jest właśnie ten moment. Czasem być może na początku będziesz potrzebował jakiegoś wsparcia. Mówię o profesjonaliście, ale dzisiaj jest ogromny wybór coachów, psychologów, terapeutów. I przy wsparciu tych ludzi nauczysz się rozróżniać ten fałszywy lęk od tego prawdziwego. Nauczysz się odróżniać w ogóle, jakie są potrzeby, gdzie te potrzeby są, bo one są często tak bardzo głęboko ukryte w piwnicy, jak to Ewelina mówi, że trudno je stamtąd wygrzebać, trudno je w ogóle tam oświetlić czymkolwiek. Skąd bierze się takie uczucie w nas? Poczucie winy bierze się z przemocy. A o niej też nas nie uczono, ani w szkole, ani w domu. Używano jej, lepiej można było powiedzieć, nadużywano jej zawsze, jednak nie tłumaczono, jak ją rozpoznać, jak się przed nią uchronić. W moich czasach zdecydowanie więcej stosowało się na przykład kar cielesnych, bo uważano, że są właściwe i skuteczne. Takie były systemy wychowawcze. Może i dzieci były bardziej posłuszne, chociaż ja naprawdę bardzo w to wątpię, bo uważam, że to było bardzo pozorne posłuszeństwo. Ponieważ dzieciaki takie w domach pełnych przemocy odreagowały sobie na zewnątrz, w myśl zasady bity bije, albo też stawały się te nadwrażliwce wszystkie takie, to stawały się bardzo łatwym celem dla innych oprawców i były wykorzystywane jako ofiary. I w ten sposób myślę, że wychowano masę ofiar, których granice zostały wielokrotnie przekraczane wzdłuż i wszerz. I myślę, że tak w dorosłym życiu, często w naszym dorosłym życiu my sobie w ogóle nie zdajemy sprawy, że jesteśmy ofiarami. Po prostu nie wiemy, skąd mamy w sobie taki niepokój. Dopiero na terapii, kiedy próbujesz poskładać swoje życie, zrozumiesz, że padłeś ofiarą i niewiele mogłeś zrobić. Wtedy nie, ale teraz możesz. Nawet jeżeli w trakcie życia umacniałeś sobie takie przekonanie, że jesteś niewystarczający, że głupszy, że niegodny, że nie zasłużyłeś, czy że jednym słowem jesteś gorszy od innych, to dzisiaj możesz to wszystko zmienić. Naprawdę możesz zrobić. Ale najgorszy jest ten moment, że to jest naprawdę, uważam, że wystarczająco trudne żyć z takim obciążeniem. Ale odkrywam w to, że my sami sobie jeszcze dokładamy. Mamy taką tendencję na przykład do tego, że usprawiedliwiamy zachowania swoich oprawców. Albo skrzętnie to wszystko tak woalujemy, maskujemy ładnie. Te wszystkie okrutne zachowania z domu. I co ja mam tutaj dokładnie na myśli, to to, że kobiety, bo takie są moje doświadczenia, kobiety najbardziej chyba, wiele swoich emocji przykrywają śmiechem lub uśmiechem. Albo mówią, a przecież on to tam w sumie nie bije, nie pije, z domu nie wynosi. Dobry chłop z niego. Ma dobre serce, tylko nerwowy jest.
A jak już pije zbyt dużo i z domu jednak wynosi i z czasem tak szturchnie, wiesz, i ją, i dzieci, to nic. On tylko taką nerwową ma pracę i trudne dzieciństwo miał. No a ponadto, no to słuchajcie, no nie dramatyzujmy, no przecież życie to nie bajka, to nie jest film. Tak, to prawda, to nie jest ani bajka, ani film. Ale czujesz gdzieś podświadomie, że powinno lub mogłoby być inaczej. Masz takie wewnętrzne wrażenie, że jednak coś jest nie tak. I zauważasz wtedy zmiany w sobie. I mówisz sobie, z jednej strony nie tak miało wyglądać moje życie, ale z drugiej myślisz, ach, czy to nie dziecinne, żeby tak oczekiwać, że się marzenia spełnią? Przecież dorosłe życie nigdy nie jest łatwe, a związek wymaga kompromisów. To też prawda. Tylko gdzie jest granica kompromisu? Ja myślę, że kobiety nie do końca wiedzą. Mają z tym kłopot może, tak? Bo wiesz, dlaczego tak myślę? Bo w sumie kobiety najczęściej dokładają sobie coś takiego jeszcze do tego wszystkiego. A ja też jestem trochę winna. I sama sobie uruchamia takiego uspokajacza, który załatwia wszystko. Zrozumienie tego czasem wymaga naprawdę długie lata. A czasem wcale nie chcemy się do tego przyznać, że w naszym domu, w naszej rodzinie, w naszym życiu panuje przemoc. No bo co ludzie o nas powiedzą? Dlaczego tak trudno przyznać się do tego? Jest wiele powodów. Jednym z powodów jest to, i taki podstawowy to powód, że kiedy jesteśmy dziećmi, to wszyscy bez wyjątku idealizujemy naszych rodziców. I wina za ich niezadowolenie czy ich nieudane życie my bierzemy na siebie. Wszystko, garściami. Tylko na siebie. Tak, rodzice są idealni. Opiekują się nami, więc samo przez się mówi, że nas kochają. To jest oczywiste. Dla nas jest to oczywiste jako dzieci, że wina leży po naszej stronie. Kiedy jest jakiekolwiek niezadowolenie, kiedy rodzice się kłócą, kiedy są smutni, to wszystko, cokolwiek złego się dzieje, wszystkie te napięcia w domu, dziecko bierze na swoje plecki, takie malutkie plecki, bierze naprawdę na siebie odpowiedzialność.
Myślę, że wiele osób, które ma przynajmniej podstawy psychologii, to wie o tym. Że tak jesteśmy wtedy wytrenowani w przemocy i wchodzimy w związki z partnerem. I nikt nam tego nie tłumaczy. Nikt nam nie mówi, nie tłumaczy, tłumaczą nam fizykę, chemię, matematykę, ale nie tłumaczą nam, że przemoc to jest zamierzone działanie, że ktoś wykorzystuje przewagę siły przeciwko tobie, że narusza wtedy twoje prawa, twoje osobiste granice i powoduje cierpienie i wszelkie szkody psychiczne czy fizyczne w tobie. Że przemoc to jest nic innego jak chęć kontrolowania i podporządkowania sobie ciebie. Że to jest poczucie władzy. Wiesz, na takiej zasadzie ja jestem duży i mogę wszystko, a ty jesteś mały i masz mnie słuchać. To jest okrutne i słabe, ale prawdziwe i powszechnie nadal stosowane w modelu wychowawczym. Kiedy mówimy o przemocy fizycznej, to najczęściej myślimy o biciu. Ale to nie jest wszystko, bo to mogą być bardzo różne zachowania. I takie zachowania, o których myślę, to jest też popychanie, szczypanie, przytrzymywanie, szarpanie. Może widzisz nieraz, jak rodzice wyżywają swoje trudne emocje na dziecku i tak szarpią nim na ulicy. Oczywiście, że trudniejszym tematem jest przemoc psychiczna. To jest bardzo skomplikowana forma, która posiada taką niejednoznaczność w sobie, jest bardzo trudna do uchwycenia. Przemoc psychiczna działa z ukrycia i naprawdę ma bardzo poważne konsekwencje. I mam na myśli tutaj poniżanie, wyzywanie, wyśmiewanie, upokarzanie, karanie, na przykład ciszą, odmową zainteresowania, jakąś niedostępnością emocjonalną, wmawianie komuś choroby psychicznej, bo tak ładnie do siebie niektórzy mówią, no ty to jakaś nienormalna jesteś. Głupku jeden, debilu. To jest też izolacja, kontrola kontaktów z innymi osobami, domaganie się posłuszeństwa, stosowanie gróźb, zaburzanie snu poprzez awantury nocne. Wiele takich rzeczy, których naprawdę nie da się zbadać. Nie da się nas podłączyć pod żadne urządzenie, które zbada poziom takich rzeczy, które przeżywają tej przemocy fizycznej. Ale przemoc to jest również pieniądze. To jest pozbawianie pieniędzy, ograniczanie ich, podejmowanie takich decyzji finansowych bez partnera. Słynne chwilówki na przykład. Ktoś podejmuje decyzję o takich chwilówkach, a potem musicie to razem spłacać, tak? To jest też rozliczanie kogoś, partnera, na przykład z każdej złotówki.
I czy takie zachowania to zawsze jest przemoc? A może jednak są jakieś wyjątki? A może da się jakoś usprawiedliwić? Takie pytania pojawiają się na coachingu. I powiem szczerze, ja jestem pełna podziwu, jak wiele inteligentnych wytłumaczeń jest dla swoich oprawców. Ile kobiet potrafi tak wytłumaczyć sytuację, że naprawdę majstersztyk. Ja rozumiem wszystkie próby i chęć walki o związek za obie strony. Wiem, jak ważna jest relacja, jak silne więzi łączą ludzi, a zwłaszcza kobiety. Jednak rozumiem, można niechcący kogoś popchnąć lub uderzyć, niechcący szturchnąć, tak łokciem. Ale raczej nie ma mowy o niezamierzonym policzku, o boksowaniu, czy o gwałcie, czy obrzucaniu kogoś wulgaryzmami. No tego nie można zrobić przypadkiem, niechcący. To się nie może wymsknąć. Posłuchaj, są wydarzenia, których nie da się wykasować. Nie da się je wykasować z pamięci i nie przykryją je żadne miłe gesty czy czułe słówka. Nie zapominaj, że nadal to jest przemoc. Mimo tego, że mówi, że cię kocha, to nadal jest przemoc. Że przeprasza po wszystkim i wszystko próbuje naprawić i wszystko ci wyjaśnia. Nawet jeżeli czasem jest wspaniale, cudownie, partner jest po prostu tym wymarzonym, to nie znaczy, że przemoc znika. Wiesz, że to jest tylko manipulacja. Nawet jeżeli on sam był ofiarą przemocy w dzieciństwie, to jest żadne usprawiedliwienie. Wręcz przeciwnie, oczekuj większej samoświadomości, większej pracy nad sobą. W myśl choćby prostej zasady, nie rób tego komuś, co tobie niemiłe. Nawet jeżeli rodzic stara się najlepiej jak tylko potrafi, to także jest przemoc. Bo co? Bo nie może się opanować, żeby cię nie zbić. Żeby nie zbić dziecka, nie ciebie. Jeśli partner nie postrzega tego jako przemoc, to to jest nadal przemoc. Jeśli nie pozostawia śladów na twoim ciele, to nadal jest przemoc. Jeśli masz to głębokie przekonanie, że do tej pory wasz związek był idealny, fantastyczny, niepowtarzalny, to nadal jest przemoc. Ja wiem, że tak bardzo chcemy widzieć w ludziach innych dobro, że same wymyślamy sobie najlepsze usprawiedliwienia dla czyjegoś postępowania, ale to jest broń przeciwko samym sobie. Ja naprawdę jestem bardzo pozytywnie i dobrze usposobioną osobą do ludzi. Ale takie usprawiedliwianie oprawcy jest No nie uleczy on ani siebie, ani waszego związku. Naprawdę oszczędzisz sobie wiele ogromnego cierpienia i bólu, jeżeli już od pierwszego razu, kiedy coś się wydarzy, po prostu nie zgodzisz się na takie traktowanie. Uwierz mi, że on się nie zmieni, bo coś ci obieca, bo powie, że to już jest ostatni raz. Przecież znasz to. Wiele było już takich ostatnich razów. Ludzie generalnie się nie zmieniają. Wiesz, że ten główny pień to mają taki sam. Czasem odchylają się w jedną stronę albo w drugą, ale to jest żadna zmiana, a na pewno jeżeli chodzi o przemoc. To są naprawdę bardzo rzadkie przypadki. Są ludzie, którzy bardzo aktywnie nad sobą pracują. Fałszywe poczucie winy staje się czasem kulą u nogi i masz takie wrażenie, że wszystko jest twoją winą. On tak potrafi ci w głowie namieszać, że gotowa jesteś go błagać o wybaczenie, co też często się zdarza. Przepraszasz oprawcę za wszystko, czego nie zrobiłaś. Tylko po to, żeby uniknąć kary. Kary milczeniem, niezadowoleniem. Po to tylko, żeby zniknęło to napięcie między wami. Jeżeli obecnie jesteś w stanie takiego ogłupienia i już właściwie nie wiesz, co jest w waszej relacji, to posłuchaj, czy w tych stwierdzeniach brzmi coś znajomo dla ciebie. A w komentarzu pod tym filmem oczywiście dodaj mi swoje doświadczenia. Każdy z nas ma inne. To jest lista osób, które mówiły, czy lista osób, którą można znaleźć też w internecie i ich wrażenia. Większość kobiet mówi, że zawsze ma takie uczucie, że musi dbać o potrzeby innych, a nikt nie dba o jej potrzeby. Że odczuwają ciągły niepokój i czują, że muszą chodzić na paluszkach w tym życiu. Nie wiedzą, co się dzieje i ciągle są w takim niepokoju wewnętrznym. Czują ciągłe zagrożenie i jakby oczekiwały, że nie wiadomo skąd i w jakiej formie coś złego nadejdzie. Że nie panują nad sytuacją i mają wieczne poczucie zmieszania. Mają też wrażenie, że coś z nimi jest nie tak, że wariują, że życie ich całkowicie przytłacza, że nie wiedzą już, kim są, że są wyczerpane, zmęczone, że mają problem z normalnym funkcjonowaniem, dbaniem o siebie, ze snem.
Że ciągle się zastanawiają, co mają zrobić, co w sobie zmienić, co jeszcze ulepszyć, jak jeszcze bardziej partnera zadowolić. Zastanawiają się, co ze mną jest nie tak. Tęsknią za samą sobą, za dawną sobą. Czują, że już nie są tą samą osobą. Chcą znowu poczuć się normalnie, tak jak kiedyś. Mają wrażenie, że to życie nie powinno tak wyglądać, ale nie wiedzą, co się dzieje. Nie umieją sobie wytłumaczyć, co właściwie się dzieje i przez co przechodzą teraz. Nie rozumieją tego. Nie rozumieją swojego zachowania, nie rozumieją zachowania swojego partnera. Ciągle zadają sobie pytanie, dlaczego? Co robię nie tak? Zastanawiają się, dlaczego ciągle usprawiedliwiają, nie rozumiejąc, dlaczego on to robi. Jeżeli w którejkolwiek sytuacji, w którymkolwiek momencie poczułaś, że to odnajdujesz kawałek samej siebie, to znaczy, że w Twoim życiu panuje rodzaj jakiejś przemocy. I poczucie winy, które czujesz, jest tym fałszywym odczuciem. Jeżeli chcesz być wolna od fałszywego lęku, to ścieżka rozwoju osobistego jest jedyną słuszną drogą. Kiedy zaczniesz poznawać siebie i przyglądać się swoim emocjom, oswajać się z tym, co w tobie jest prawdą, a co przekonaniem, czyli jakimiś zasłyszanymi głosami z dzieciństwa, to zdecydowanie będziesz wiedziała, w jakim kierunku masz pójść. Kiedy poznasz tą prawdę o sobie, to nie będzie można tak cię łatwo, wiesz, wmówić, że to jest twoja wina. Ty zrozumiesz, że ty nie jesteś tutaj po to w tym związku, żeby zadawalać inne osoby i spełniać tylko czyjeś oczekiwania. Będziesz w stanie docenić swoje życie, ale również wziąć odpowiedzialność w swoje ręce za swoje myśli, emocje, za swoje zachowania. To cię czyni wolnym. Naprawdę będziesz wolna, a to jest przepiękny stan, kiedy nic nie musisz i jesteś wolna od wpływów, czyli również od manipulacji, ale też i nie manipulujesz. Jest to stan szczęśliwości. A to jest pewnie ten stan, do którego dążymy wszyscy, czyli szczęście. Ja wiem, że dzisiaj to był trudny temat, ale warty poruszenia, dlatego że uważam, że czasem zapominamy, a czasem zamykamy oko czy oczy na to, że tyle niepotrzebnych rzeczy dzieje się w naszym życiu.
Na dzisiaj to już wszystko. Ja oczywiście, jeżeli nie subskrybujesz, to zapraszam Cię, subskrybuj ten kanał, będziesz z nami częściej, subskrybuj go z dzwoneczkiem tu albo tu i wtedy będzie Ci przypominał YouTube oczywiście o tym, że jest nowy film. Publikuję co tydzień w piątek. Oczywiście proszę Cię o to, żebyś ten film Ty sam przesyłał do swoich znajomych, którym być może się przyda. Poza tym dla nas, youtuberów, każde Twoje udostępnienie daje szansę na to, żeby nasze treści zostały publikowane w innych miejscach i żeby miały większą dostępność. Na dzisiaj to wszystko. Ja Cię bardzo serdecznie pozdrawiam. Na coaching, czyli spotkanie 1 na 1, zapraszam serdecznie do kontaktu. Wszystkie kontakt i informacje o mnie znajdziesz w opisie tego filmu. Na dzisiaj to już wszystko i do zobaczenia następnym razem.